Następna karta odkryta w zespole MKS Kalisz, młoda, gniewna, obiecująca, perspektywiczna Zosia Szczotkiewicz. Zosiu, parę słów o ciebie. Od siebie, o sobie, co byś chciała powiedzieć?
Mam nadzieję, że <laughs> tak.
<laughs> Trochę cię zaskoczyłem.
Mam nadzieję, że ten sezon będzie udany, szczególnie, że to jest mój pierwszy sezon i jest trochę stres, ale mam nadzieję, że z czasem minie i się zgramy przede wszystkim z dziewczynami, stworzymy dobrą drużynę.
Taką masz nadzieję.
Tak.
A jak twoje zdrowie, powiedz mi? Wszystko okej? Jak to wygląda?
Jest lepiej. Powoli. Mam nadzieję, że...
Takiej odpowiedzi się nie spodziewałem. Powiedziała, jest zajebiście, bardzo dobrze, a nie lepiej.
<laughs>
Jak lepiej, to znaczy, że było gorzej. Jesteś, ćwiczysz, pracujesz nad sobą.
Tak.
Co cię boli jeszcze? Jak jest lepiej? Czy już cię nic nie boli?
Poza plecami nic.
Poza plecami.
Wszystko gra. Tak.
<laughs> Ale cały czas ćwiczysz na te plecy i mamy nadzieję wszyscy, że już w momencie rozpoczęcia przygotowań zarówno juniorskich, jak i seniorskich będziesz w pełni zdrowa, będziesz mogła podjąć się ciężkiej pracy, która przed tobą.
Tak.
Zosia, na pewno miałaś wiele ofert z różnych klubów. Kibice w Kaliszu i nie tylko są ciekawi, skąd twój wybór. Wybór na MKS Kalisz, który zajął w drugiej połowie stawki miejsce. Co tobą kierowało?
Przede wszystkim to, że wcześniej miałam styczność z drużyną i bardzo ciepło mnie przyjęły. Bardzo szybko się zgrałam z nimi, bynajmniej tak mi się wydaje, z mojego punktu widzenia i postanowiłam tam zostać. Stwierdziłam, że to jest klub dla mnie. Też ze względu na trenera.
A dziękuję, no, czekałem na to, no, mów dalej, mów dalej, no.
<laughs>
<laughs>
Też w czasie, kiedy byłam w Kaliszu i przychodziłam na mecze, bardzo spodobała mi się atmosfera, to jak kibice przychodzą z chęcią na te mecze, jak w ogóle jest jakby organizacja tych meczy. Bardzo, bardzo mi się to podobało i bardzo profesjonalnie do tego wszyscy podchodzili i stwierdziłam, że to pójdę.
Zosia, piękna organizacja, fajna atmosfera. Mam nadzieję, że w tych meczach na najwyższym poziomie nie będzie ciebie paraliżowała. Jesteś jedną z dwóch dziewczyn, kobiet, które będą odpowiadały za kierowanie tym zespołem. Powiedz mi, mniej więcej znasz bez nazwisk skład osobowy zespołu. Wiesz, że to będzie zespół, ja już to powiedziałem wcześniej, 19+. W związku z tym <laughs> na pewno będzie to zespół młody, oparty o bardziej doświadczone te zawodniczki. Co byś uznała za sukces, co byś chciała w najbliższym czasie osiągnąć? I tak pokrótce opowiedz nam troszkę.
Myślę, że nie znam dobrze składu, ale wiem, że
O, to znaczy jesteś nieprzygotowana. No mów dalej, no dobrze.
<laughs> no, chciałabym przede wszystkim utrzymać się, zdobyć jakieś dobre miejsce, na pewno, nie wiem, w połowie stawki.
No.
Byłoby to, według mnie byłby to już duży sukces, jak na to, że mamy młody zespół.
Mhm.
Powalczyć przede wszystkim z tymi drużynami wyżej w tabeli i nie wiem.
Chyba, a cel osobisty?
Na pewno podwyższyć swoje umiejętności siatkarskie. Nie wiem, wszystko.
Poprzez ciężką pracę.
Tak, oczywiście.
Oczywiście.
<laughs> I co?
<laughs>
I zapoznać się z tą seniorską siatkówką lepiej.
Zosia, wiadomo, koronawirus cały czas z nami. Powiedz mi, jak w tych ciężkich czasach sobie radziłaś z tym wszystkim, z tymi domowymi przebywaniami cały czas. Ćwiczyłaś, czy odpoczywałaś, regenerowałaś się? Jak to wyglądało u ciebie?
No tak pół na pół. Stwierdziłam, że jednak trzeba jednak no, utrzymać jakoś tą formę, starać się bynajmniej, ale też dać sobie trochę odpocząć, jeżeli jest taka okazja.
Pół na pół.
No też przygotowuję się do matury, więc w sumie tego czasu troszeczkę jest mniej, mam zagospodarowany czas, może tak powiedzmy, i nie nudzi mi się w domu. <laughs>
Trzymam palce za tą maturę oczywiście, bo to najważniejsza, na tym etapie najważniejsza rzecz w życiu, zdać, mieć za sobą, później wszystkie furtki się nagle, więcej furtek się otwiera do późniejszej realizacji swoich marzeń. Także trzymam za to palce. Powiedz mi, wygrałyście w juniorkach półfinał PZPS, Polski Związek Piłki Siatkowej, szumnie zapowiedział, że będziemy grali finał. Jakie tutaj są twoje oczekiwania? Wiadomo, że zespół juniorski w Kaliszu jest dość silny, mierzy w medale. Jak ty to oceniasz?
No, mam nadzieję, że w tym roku uda nam się zdobyć złoty medal, bo z roku na rok mamy coraz lepszy skład, też dodatkowo dziewczyny, kadetki dojdą do nas, więc myślę, że to będzie jeszcze większe wzmocnienie. No też wcześniej nie udało nam się zdobyć, mieliśmy drugie miejsce, jeszcze tam 2 lata temu w Dębicy gram to brązowy medal i może w tym roku się uda złoto zdobyć razem z dziewczynami, przerwać tą pasę, więc takie mam oczekiwania.
<laughs> No był brąz, było srebro w twoim wykonaniu, teraz czas na złoto.
Tak.
No będę też na pewno starał się kibicować, uczestniczyć w tym i pomagać wam jak tylko będę mógł. Powiedz mi, kadra juniorek za tobą, przed tobą zgrupowania chyba, bo nie wiem, czy taką nominację dostałaś, czy rozmawiał z tobą trener Nawrocki, zgrupowanie pierwszej reprezentacji w tym ciężkim okresie, bez imprez, ale na pewno takie dziewczyny jak ty, czyli dziewczyny z determinacją, z potencjałem, z umiejętnościami, z dużą wolą walki. Na pewno trener Nawrocki z tobą rozmawiał. Powiedz mi, jakie są plany względem ciebie i bardziej kibicom niż mnie.
Znaczy, no na razie wiadomo, jakby jest taka sytuacja, że no niestety nie można wziąć więcej dziewczyn i dostałam taką informację, że jestem trzecia w kolejce, trzecią w kolejce rozgrywającą i po prostu czekam na rozwój wydarzeń. I tyle, jeśli chodzi o zgrupowanie.
Rozumiem, czyli czekamy, jesteś, rozumiem, jesteś trzecią rozgrywającą reprezentacji.
Tak. Tak.
Jeżeli będzie możliwość wzięcia trzech rozgrywających, wtedy pojawisz się na kadrze. Jeżeli będą dwie, będziesz czekała, żeby się wymienić z którąś ze swoich koleżanek na swojej pozycji. Tak? Dobrze to zinterpretowaliśmy?
Tak, w dalekiej przyszłości.
W niedalekiej przyszłości, tak jest. Juleczko, w domku siedzisz? Juleczko, przepraszam, Zosiu.
Zosiu, w domku siedzisz?
A, nic innego nie mam do roboty, tylko siedzieć.
Jak to nie? Ćwiczyć powinnaś. Ćwiczyć, ćwiczyć, ćwiczyć.
<laughs> No w domu. Niestety.
Ćwiczenia, nauka do matury, ćwiczenia, nauka do matury, ćwiczenia, nauka do matury, a nie seriale i seriale. No.
No jak będzie jakaś ładna pogoda, to wyjdę, na razie to niestety nie mogę.
A powiedz jeszcze kibicom, bo ten etap, że tak powiem, przeoczyliśmy troszkę w wywiadzie. Skąd pochodzisz, jakie kluby reprezentowałaś, żeby tak tłumnie przybywający na halę Arena Kalisz kibice trochę bardziej cię poznali.
Pochodzę z Wałcza. Jakby większość może nie wiedzieć, gdzie to jest, więc może tak.
Pod Piłą.
Tak, pod Piłą. No i co? I wcześniej grałam w Wałczu w moim mieście, potem wyjechałam do Polic, potem do Piły, jeszcze bliżej.
<laughs>
I potem
Do Kalisza.
zostałam powołana do Szczyrku, a potem do Kalisza. Tak to się wydarzyło.
Super. Wszyscy już wszystko, chyba wszystko wiedzą. Co byś chciała jeszcze powiedzieć kibicom, którzy na pewno cię będą oglądać?
Nie wiem, no mam nadzieję, że dobrze się
Ale to ja mam wiedzieć? <laughs>
<clears throat>
Zosia, musisz coś...
zaprezentuję i co? I będziemy się bawić, zwyciężać razem.
I.
Tak, nie wiem, co jeszcze.
Super, super.
Zwycięstwa najważniejsze i dobra gra.
Tak jest. Najważniejsze zaangażowanie, zwycięstwa i dobra gra. Ta dobra gra nawet przed zwycięstwami, bo nie każdy mecz można wygrać, ale jeżeli się przychodzi do szatni i mówi się, dało się wszystko, to wtedy jest troszkę człowiek z tej porażki, które mam nadzieję, że w tym sezonie będą już znacznie rzadsze niż w tamtym, jest troszkę rozgrzeszony.
Tak.
Zosiu, na koniec z każdego wywiadu nominujemy zawodniczkę do kolejnego. Jaką pozycję byś wybrała, żeby następna twoja koleżanka z drużyny mogła udzielić tego wywiadu?
Myślę, że teraz kolej na przyjmującą. Była środkowa, rozgrywająca, teraz może przyjmująca.
Super. Dobrze, dobrze, dobrze. Zrealizujemy twoją prośbę. Następnego wywiadu udzieli przyjmująca MKS-u Kalisz. Do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie.
Do widzenia.
Pozdrów Wałcz, idź na jeziorko. Cześć, trzymaj się ciepło.
Do widzenia.
Cześć.